No i wróciła sprawa tych dwóch pedałów, tych przestępców, Wąsika i jego chłopaka Kamińskiego, czy Kamińskiego z wąsem, jak niektórzy mówią. No, słynny Kamiński, na którego próbowano zdobyć Sejm, tak zwanego tarana na Kamińskiego. Cała Polska, świat się z tego śmieje, ale to tak w dupie mają generalnie, bardziej patrzą to na zasadzie, jaki kretyński kraj, tak jak my oglądamy inne kraje, dziś na przykład się biją w Indonezji, czy jakiejś tam innej harezji i my mówimy sobie, Jezu, jakie prymitywy, co nie? No to więc to samo właśnie dzięki takim pedałom jak PiS o Polsce mówią, którzy teraz mówią, że to nie atakowali, ale to dziennikarze przecież ich tam pchali. Wszyscy widzieliśmy, <laughs> jak taki szturm przeprowadzili. A oni teraz to na dziennikarzy zwalają, jak zawsze na opozycję zwalali, tak teraz na dziennikarzy. No i teraz się okazało, że co wyszło? No wyszło z tym, że oczywiście, wiesz, no dzieci miały mieć pieniądze za gwałty, za pobicia, no ale Kamiński zabrał z Wąsikiem z Funduszu Sprawiedliwości <clears throat> parę dziesiąt milionów, kupili system do inwigilacji, czyli mamy tak, pierwsze złamane prawo to jest tak zwana ustawa o stabilnych funduszach, gdzie po prostu tak zwanej, jakaś taka kretyńska jest nazwa o tych stabilizacyjności funduszy, stabilizacji funduszy, czyli generalnie chodzi o to, że po prostu nie można wydawać kasy innej niż jest ona przeznaczona. No to już mają 8 lat Kamiński z Wąsikiem i Ziobro. Później mamy oczywiście to, że ukradli dzieciom pieniądze z tego funduszu, bo dzieci umierały, a oni siebie po prostu podsłuchiwali. To jest kolejne do 25 lat więzienia pozbawienia wolności za nieumyślne zabójstwo. Później mamy kolejny artykuł dla Wąsika, Kamińskiego, Ziobro, Kaczyńskiego za to, że podsłuchiwali nie korupcję, a opozycję. Kolejne 30 lat, kolejne 30 za to, że po prostu sfałszowali wybory tym podsłuchiwaniem, taka afera Watergate. Kolejne za to, że kolejny mamy artykuł za to, że no, za to, że właśnie, że oni z funduszu operacyjnego tylko mogą wydawać pieniądze, z tego z funduszu obcego, to jeżeli wydali, to jest tak zwane właśnie złamanie ustawy o finansach publicznych znowu, czyli kolejne 3 lata, w tym przypadku najmniejszy wyrok. No i przede wszystkim wprowadzenie sądów w błąd, używanie broni przeciwko Polakom, to jest kara dożywocia, bo to jest próba zabójstwa społeczeństwa polskiego na rzecz obcego wywiadu, czyli Izraela, to jest kolejne dożywocie. Te chuje z więzienia nigdy nie wyjdą, kurwa, te Kaczyński, Ziobro, to inne pedały. To jest takim innym jebanym Pegasusem. A wiecie, że gdyby nie było wyborów, to jest najfajniejsze, słuchajcie, gdyby nie było wyborów, to oni by normalnie kupili to legalnie z operacyjnego i żaden nikt nie mógłby w to wejść i wejrzeć, bo nikt nie może wchodzić w fundusze służb. Ale oni to tak zrobili, bo chcieli koniecznie, żeby wybory sfałszować, co nie? To jest najfajniejszy dowód, że PiS sfałszował wybory i nie jest żadną partią. I od 4 lat wszystko, co wziął, musi oddać, całą kasę. Każdą złotóweczkę, bo 4 lat rządzi nielegalnie.